No, to chyba na nauczkę też dla ciebie będzie.
Przyszły mi gdzieś tam były.
Może powinna być.
To to ci daję tak, bo to już prędzej kupiłam. To dodatkowo, bo to do Doroty przyszło i tak mam niezapakowane, bo w Niemczech zapakowałam. Taki, taki to, taki to.
O mój Boże, jaki dostałam kubeczek z kwiat... Zobacz!
Z kwiatkami, no nie.
O, Asia, ty mówię, ty kamerzystka, przybliżaj to bliżej. Jedź, jedź z tym, jedź, nie, nie, jedź, jedź z tym, jedź z całym sprzętem.
Z patykiem.
Patrzcie, czy wy wiecie, że przyszedł do mnie kolejny paw? No nie wierzę, zobaczcie, kolejny paw.
Same pawie wokół ciebie, kolorowe.
Jezu, jaki piękny, jaki piękny. A ten paw już gdzieś się za... A! <laughs> Nie widać nas!
No, no to było zbliżenie.
To było, to było zbliżenie na piegi.
Dawaj.
Ale pięknego mam pawia, to też dla mnie. Ja wiem, co tutaj jest. To jest
Ja też wiem.
Mm.
zaległy dziennik marzeń.
Tak, zaległy.
Magda, o Boże, w motylkach i teraz co?
No tak nie przewracaj, tylko tak zrób, bo zaraz się wszystko rozsypie.
Otworzyć! Widać?
A tak? To się ma jeszcze rozsypać? No i...
No bo tam tak poukładałam.
Ale ty wierzysz, że tutaj jak papier się zepsuje?
Nie, to też jak będzie, to będzie. Nie, papier to papier może zepsuć, to tam nie jest.
Mamy papier do palenia.
Tak?
Będziemy miały, zobacz, to wszystko trzeba.
Kochani, muszę to otworzyć, ten unboxing zrobić, bo to tak się nie da.
Tak.
Bo Madzia, Madzia robi takie piękne rzeczy, że chodź tutaj, żeby widać ciebie było.
Ja ci przytrzymam, a ty rozrywaj. Będzie
Pokaż jeszcze, co mamy od rana. Tu, o tu, o tu, o tu. Patrzcie, my jeszcze, jeszcze mamy pełen kosz grzybów.
Zbierały dziewczyny.
Tak mamy.
Na lata. Zbieramy podgrzybki pierwsze. Ale one pachną może te grzyby, jakie pachną.
Jezus, wszystko. No i ona myśli, że to teraz paznokciem.
Nie, to teraz ja ci może tak
Paznokciem. Nie, kochani, ja to, ja to poradzę sobie z tym. O, proszę.
O, dała radę bez noża.
Proszę. A dałaś, bo ja mam takie stare nożyczki. <laughs> Nie, bo to ta taśma jest taka niezanośna.
Jezu.
Teraz będzie zbliżenie.
O nie. I co, ten zeszyt ma stać? Czy mam go używać?
Leżeć. No raczej. Do używania.
Eee. Czekaj, Jasieńka, powoli, powoli, poczekaj, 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 bo ona tu poukładała kasztany, orzechy. O Jezusie.
To, co teraz daje ziemia trochę.
Jezu, zeszyt. Najpiękniejsze to są zeszyty, bo ja kocham pisać.
No będziesz pisać, tak, tak.
Patrzcie, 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 co tu ma.
Kolejny, mam nadzieję, że się będzie trzymał. Fajny jest taki.
O Jezus, i jeszcze co ja tutaj jeszcze mam? Zobaczcie, tutaj mam mandalkę, a tutaj takie, taką piękną tą, że to robi Magdalena.
Mandala. Diamencik. I diamencik, i książki, i farbki, i pędzelki.
O Jezus, książki, kubki, farbki, pędzelki, ołówki, długopisy. To jest taki bardzo spersonalizowany. Chodź tu, bo cię nie widać.
No widać, nie?
Jezu, patrzcie. Patrzcie, patrzajcie. To jest po prostu magia. I te moje piękne oczy. Czy te oczy mogą kłamać?
<laughs> Czy mogą kłamać?
Chyba nie. Kim jestem? Jestem bezcenną?
Bez, bez, bezkształtną i ponadczasową duchową esencją pod szatą tożsamości mojej ludzkiej, pod mojej ludzkiej szatą tożsamości.
Tożsamości. Matko Boska. Jest nawet tutaj Patrzcie, jest nawet tutaj mój pseudonim artystyczny. Ambroszkiewicz. No widzisz, jak się ma długie imię i długie <laughs> nazwisko, to się po prostu nie mieści w kar- nie mieści się.
To poszło na drugą stronę.
Wow, Jezu, zobaczcie, co ona tutaj powymyślała, patrzcie.
Jestem energią, miłością i światłem.
Czy mogę, czy moje marzenie jest naprawdę moje? Czy wyraźnie widzę moje marzenie? Czy zdołam pokonać przeszkody na drodze ku marzeniom? Czy moje marzenie jest dość pociągające, bym
Pociągające. Podążała, podążała za nim.
za nim aż do skutku? Czy mam pomysł na realizację marzenia? Mam. Czy wziąłem pod uwagę osoby, bez których moje marzenia nie staną się rzeczywistością? No mam tu, patrzcie, ile mam tych, kurczę, moich osób. O matko, ja nie mogę, Magdalena, bo ja będę ryczeć.
No już Marysia też ryczała.
Czy jestem skłonna zapłacić cenę za spełnienie marzenia? Ja wiem, ono ma być lekkie, łatwe i przyjemne. Ja nie mam ochoty płacić żadnej wielkiej ceny.
No nie, ale ja roz, no i tak płacisz, bo rozwijając się e,
Ja wiem. Bo
Płacisz.
twoje wszystko, no musisz najpierw zapłacić, żeby tym osobom się stać.
ja inwestuję, ja inwest, ja
Tak, to
Tak.
inwestuję, ja inwestuję.
jest inwestycja w ciebie, ale to jeszcze jest zapłacenie, no zobacz.
Mm, zapłaciłam teraz.
Teraz instruktora e, neurografiki, no.
No i, i, i chciałam Ci powiedzieć, że jesteś pierwsza do, do talentów, bo zostałam przyjęta.
Tak, dziękuję. No widzisz.
Trener, certyfikowany trener talentów Gallupa i duchowych. Czyli, kochana, już od połowy miesiąca będą przychodziły materiały, także jesteś pierwsza.
Dziękuję bardzo.
Jesteś pierwsza. <laughs> Jesteś pierwsza. Czy wciąż idę w kierunku mojego marzenia? No tak. Czy zaangażowanie? Wiecie, co tutaj jest? To są te pytania wszystkie, które ja im tu zadaję i tak z flaków wyciągam.
Tak, to tak, ale to tak dogłębie, to są tak napisane, wiecie, to tak, to są takie, co ja gdzieś
Takie delik-, to są takie delikatne. Kim ja chcę się stać, się jeszcze stać? Jakie chcę jeszcze wypracować nawyki, cechy charakteru? Czego chcę w życiu doświadczyć? O Jezu, kochanie, czego ja jeszcze chcę?
jeszcze, jeszcze, ho, ho.
O! Co chcę zobaczyć? Też wiem, co chcę zobaczyć.
Przeżyć.
Przeżyć, poznać, a jeszcze chcę coś dotknąć. Czy odnalazłaś swoją...
To musisz dopisać, to dopisz.
<laughs> Dotknąć, dot... nie mam długopisu, dotknąć, jeszcze bym chciała dotknąć. Asia,
No.
bo za, zapomnę, ale to tak szybko przyszło. Jeszcze chciałabym dotknąć.
No, dobrze. No pisuj. Twoje. Pisuj.
Dopisałam jeszcze. Co byś zrobiła, gdyby ciebie nie... Gdyby ciebie nie...
Nie, ciebie nie ograniczało, pewnie miało być.
Nic, jest nic, nie ograniczało. Piękne pytania otwarte, kochani. Co, byś, co bym zrobiła, gdyby dziś zostało mi sześć miesięcy, a może pięć lat życia? Co bym zrobiła, gdybym wiedziała, że na pewno...
Ale to na pewno ma się udać y, zrobić coś, tak? No.
Co bym zrobiła, gdybym dysponowała energetycznymi zasobami pieniędzy i, i energią?
Energię.
Mm. Co bym zrobiła, gdybym poznała swój sens życia? Właśnie to robię, Magdalena.
Cały czas odkrywaj, doświadczasz.
Co bym zrobiła, gdybym się nie bała?
Nie bała. No już pojechałaś samochodem, to było pierwsze odkrycie, teraz będziesz leciała samolotem.
Znaczy się, co bym zrobiła? Jezus, ile ja mam jeszcze, ile ja mam jeszcze w głowie, mówię wam.
Jeszcze te rzeczy. Pragnie.
To miały się,
Jeszcze z tyłu masz, otwieraj dalej, a ty na co ty czekasz?
miały się o, rozpocząć warsztaty. A ona mnie tutaj zmusza teraz do płaczu.
Te
Czekaj, bo a jeszcze
To
końcówki, bo ja już tam...
tutaj.
warsztaty dla ciebie.
No.
Jeszcze tutaj, o Jezusie Pański.
Te ci nie miałam gdzie już wkleić, więc ci dałam, bo już wydrukowałam z tymi grafikami.
<laughs> No i po co było, po co było kreski robić do oczu?
Ja sobie wybrałam.
Po co było robić kreski?
Zdjęcia.
Boże, jaka piękna Małgorzata. Boże, ka- każda inna.
No jest!
No jest.
Każda inna, dziękuję bardzo. Każda inna.
Bo tam ci więcej po prostu.
Czekaj, bo tu jeszcze jakieś piękne Magdaleny Jezioro cudne.
Kartka. I tutaj dalej.
Teraz czytaj, bo ja nie widzę nic. <laughs>
Każdego dnia wybieram uzdrawianie dla mojego serca, umysłu, ciała i ducha. Ta podróż jest moim wyjątkowym przeżyciem. Mogę zrobić to, co zechcę. Nie śpieszę się, będąc z moim żalem. Nie boję się wejść głębiej i zapytać, czego możesz mnie nauczyć. Uczę się i rozwijam z mojego żalu. Pracujesz, yy, pracujesz przez ciemność w moim życiu i potrafię znaleźć gwiazdy. Uzdrawiam w sobie czas. Uzdrawiam w swoim czasie i codziennie jestem dla siebie delikatna, wybaczam sobie i jestem w stanie wybaczyć tym, którzy mnie skrzywdzili w przeszłości. Moje serce może być złamane, ale zawsze wybieram pię- pęknięcie miłością i łagodnością. Pięknie, pięknie się leczy. Pęknięcie miłością i łagodnością pięknie się leczy.
Patrzcie. Patrzcie, co ona tutaj wytworzyła za rzeczy. Ona, ona wszystkie zdjęcia wyciągnęła, jakie tylko mogła wyciągnąć. Patrzcie, jakie ona piękne zdjęcia powyciągała.
No i tutaj do Ciebie. Kocham odkrywać, błogosławię, inspiruję, emanuję, tw- tworzę, akceptuję, jestem kobietą.
Jestem kobietą. Idź drogą własnej duszy, a ona ujawni twój głębszy cel i powołanie. <laughs> Pamiętaj, że jesteś wodą.
Wodą. Płacz, oczyszczaj się.
No właśnie płaczę.
Płacz, oczyszczaj się, faluj i odpływaj. Pamiętaj, że jesteś ogniem. Płoń, iskrz, dostosowuj się i rozpalaj.
O Jezu, jak płonę.
Pamiętaj, że jesteś powietrzem, obserwuj, oddychaj i podążaj i skupiaj. Pamiętaj, że jesteś ziemią, obdarowywa-, obdarowy-, obdarowywany, buduj, uzdrawiaj, ukorzeniaj. Pamiętaj, że jesteś duchem. Sz-, skalaj, słuchaj, wiedz, bądź spokojna.
Mhm.
No wszystko dla Ciebie.
O Jezus.
Miałam wybrać e, cytaty, to proszę.
Ach. Dzięki, Madziula.
Takie twoje.
Dzięki, kochana.
Przyszedł czas, że miał być w ogóle, miało być na sześćdziesiątkę zrobione, ale sześćdziesiątkę będzie coś innego.
Na sześćdziesiątkę to poczekaj, aż do ogrodu wejdę.
<laughs>
<laughs> Do ogrodu wejdę. Jezus, przepiękne. Naprawdę przepiękne. Ja myślę, że ja w dalszym ciągu będę tak pięknie wyglądała, wkro-, wkraczając w sześćdziesiątkę.
No tak, a czemu nie?
Że się nic nie zmieni.
Młoda duchem, <laughs> w środku młody.
Ale wiecie, kochani, chodź tu, bo cię nie widzę. Chodź tu, Dorotka, zostaw to, chodź tu. Postaw to. Cho-, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Zostaw to.
Wiecie, jak tak człowiek szuka sensu życia, tak naprawdę, chodźcie tu bliżej. Asia, to mo-,
Chodźcie tu. Chodźcie tu, ja tu się przy... Chodźcie tu. Ja tu stanę.
chodźcie tu. Sensu życia, czym tak naprawdę jest sens życia? Jak myślicie, czym jest dla was sens życia?
Do mnie radością, tak, żebym tak z lekkością szła e, i robiła to, co właśnie mi w duszy gra. Takie połączenie ze sobą w końcu.
A mi się miętko zrobiło w nosie.
U mnie to jest taka droga, nie? Która, która gdzieś e, idzie i e, że bardziej powinniśmy właśnie może nie skupiać się, ale właśnie podążać za tą intuicją, za tym sercem, za tą duszą, gdzie nas woła.
Mhm.
Mniej może za tym ego i za tym umysłem, po prostu bardziej siebie słuchać i uczyć siebie słuchać, ale też doświadczać, żeby y, znaleźć to tak naprawdę, co w życiu chcemy robić, z czego mamy czerpać radości, uśmiech i przekazywać i dawać ludziom, żeby oni również mogli po prostu od nas się uczyć i też, też no nie wiem, korzystać, powielać niektóre rzeczy, jeżeli to jest dla nich, tak?
Mhm.
Myślę, że to tak, żeby im też sprawiało radość albo odkrywali coś w sobie nowego. U mnie to tak chyba to tak wygląda.
No tak, no, to sens życia.
Taką być też inspiracją, myślę. Każdy jest w czymś innym i kogoś inspiruje. Myślę, że każdy jest jakąś inspiracją, ale każdy też co innego w życiu robi, co innego pragnie. No bo każdy jest wyjątkowy, pomimo czasami niedoceniania siebie, to zawsze trzeba właśnie siebie pogłaskać i powiedzieć, nawet jak coś nam nie wychodzi, że damy radę i, i że to,
Damy,
Tak.
że to, że to właśnie tak miało być w tym czasie, a za chwilę po prostu zobaczycie, jak będzie pięknie, ile będzie uśmiechu i radości w sercu.
damy.
Mhm.
Kolejny par.
Jak to się mówi, mniej więcej o to samo chodzi, tylko że po prostu każdy innym, inaczej, innych słów używa i inaczej to na zewnątrz wydedykuje.
Wczoraj rozmawiałam. A Dorotka twoje?
Ja myślę, że sens życia to jest taka droga też do poszukiwania siebie, odkrywania, doświadczania siebie.
Oj, dzisiaj dotkniesz.
I <laughs> każdy w sumie tego potrzebuje i każdy też e, potrzebuje odnaleźć siebie, e, bo my nie zawsze robimy to, co chcemy zgodnie ze sobą i gdzieś się tam gubimy na tej naszym, naszym życiu, ale zawsze coś jest po coś, tak? Więc no musimy iść do przodu, pomimo czasami, że nie, wie, nie wiemy, gdzie idziemy, gdzie idziemy i gdzie dążymy, ale idziemy, bo ufamy Wszechświatowi, że nam pomoże i nas zaprowadzi do tego miejsca, gdzie powinniśmy być.
Klękaj. No właśnie jesteśmy w przepięknym domku Baba Jagi.
Tak, jesteśmy.
Tam już czeka flipchart, tu już czekają podkładki takie piękne, żeby można, ta, żeby można było kartki przyklejać,
Psy, koty, lwy.
Żeby stołu nie malować.
żeby nie pomalować stołu. Czy warto? Zawsze warto. Zawsze. Bo w momencie, kiedy poczujesz pierwszą lekkość i pierwszą radość, to już nigdy więcej nie będziesz chciał z tej ścieżki zejść. Nigdy więcej.
Tak.
Nigdy więcej. A czy spełniam swoje marzenia? Tak, teraz spełniam. Jestem już na kursie instruktor neurografiki, także za chwileczkę będę się tytułować instruktor w trakcie certyfikacji. Bardzo króciutko nacieszyłam się specjalistą certyfikowanym i już jestem dalej. Takie było moje marzenie. Tak kończyła się moja szósta książka, Popatrz głębiej, że ten specjalista, gdzie tam jeszcze pisałam w trakcie certyfikacji, otworzy mi drogę na coś innego. Moje maszerowanie, to, o które zaczęło się yy, o poranku po moich urodzinach, czyli siedemnastego czerwca, kiedy wyszłam boso, kiedy przyszło to, kiedy przyszła ta inspiracja, żeby wyjść na boso i iść przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni do kolejnych urodzin, żeby wejść do mojego ogrodu marzeń na bosaka. I wiecie, że złożyło się to wszystko z, tą, z tym numerologicznym rokiem dziewiątym i moim osobistym rokiem siódmym, gdzie moja filozofia, gdzie jestem naprawdę filozoficzna do szpiku kości, gdzie lubię szukać, gdzie lubię docie-, dociekać, dlatego tak bardzo czasami świruję dziewczynom w brzuchach i wyciągam z nich.
Ale ogólnie jeszcze jak mówiliśmy, domek jest o wibracji dziewiątki.
Ten domek też jest o wibra-, tak, o wibracji dziewiątki.
pięć, trzy, A. A jest jedynka.
Ale też pokazuje mi bardzo, jak, jak, jak jestem na tej mojej drodze tego, tego, tego spełnienia. Tego spełnienia. I, Trener talentów duchowych miał być odłożony na przyszły rok. Ale jak to mówią, nic nie zdarza się, nie dzieje się bez przyczyny. Także rozpoczęłam kolejny i pierwsza Madzia idzie na tapetę, ale jeszcze muszę poczekać, aż dostanę materiały. I Boże, dziękuję. Dziękuję, Madziula, za pamięć.
Proszę bardzo, przyszedł ten czas.
I jeszcze, i jeszcze zielony.
No zielony miał być, ty lubisz.
I jeszcze zielony.
Butelkowy.
Przepiękny. Taki mój zielony. Taki w zielonej energii transformacji. Taki przepiękny. No i co? I takie kroki ku sobie trzeba, kochani, nagrywać. Takie, kiedy pojawia się emocja. Wtedy, kiedy pojawia się to, że może człowieka cieszyć wszystko, tak naprawdę wszystko. Jeżeli jest w dobrym miejscu, z kochanymi ludźmi i tu nie chodzi o to, żeby ktoś kogoś wytykał palcami, że ten jest lepszy czy gorszy. Jesteśmy, kurde, wszyscy równi. Wszyscy. Równi, bo...
Tylko zapominamy często o tym.
ale każdy z nas jest wyjątkowy. Rozmawiałam wczoraj z Asią, tutaj siedziałyśmy wieczorem przy rozpalonym ogniu.
No tak.
Rozmawiałam o wyjątkowości i mówię, Asia, wiesz, ja tak naprawdę wiem, dlaczego jesteśmy wyjątkowi, tylko my tego nie rozumiemy. My chcemy się porównywać do innych ludzi. Ale powiem wam, że w momencie, kiedy poznałam talenty, poznałam, to wiem, czym jest ta wyjątkowość. I wiem, że każdy z nas, każdy z nas może się różnić jednym czy dwoma talentami i to czyni już nas zupełnie innym, wyjątkowym. I jeżeli możecie sobie zrobić talenty duchowe i talenty Gallupa, to sprawdźcie, co w waszej duszy gra i odkryjecie zupełnie inny wymiar życia, zupełnie inny wymiar życia, bo to wam pokaże waszą wyjątkowość na waszej drodze. To teraz nie była reklama, tylko to nie była reklama, to było to, co ja czuję wewnątrz, w środku, głęboko. Tyle lat czekałam, żeby odkryć to coś, żeby to się nazwało.
I przyszedł ten czas.
Żeby to się nazwało, tak.
Przychodzi. Ciągle coś nowego.
Zadawałam sobie pytanie w drodze, dlaczego teraz, dlaczego tyle czasu, dlaczego tyle lat, dlaczego siedem lat po zawale, dlaczego siedem stentów, dlaczego mój numer instruktora, w którym, do którego jestem już w grupie, gdzie jestem, jestem pod numerem, kochani, jeden, sześć, jeden, trzy, trzy, sześć, sześć, co daje razem ile? Siedem. Śmiałam się, że wszystko, co dla mnie jest ważne, zawsze się gdzieś zamyka pod numerem siedem. Śmiałam się po prostu, jak dostałam informację zwrotną, pod jakim numerem jestem zapisana, więc ym, siedem stentów, siedem życzeń, kurczę, jak Rada Menes.
Siedem lat po zawale, w zasadzie ósmy już idzie.
Siódemka.
Jestem siódemką numerologiczną podwójną, bo z dnia i z całej daty urodzenia.
Siódemka jako lajby pod szczęśliwą siódemką.
Tak, spotkania pod szczęśliwą siódemką i gdzieś ta siódemka jest we mnie cały czas. Ta filozofia myślenia, szukania, przede wszystkim szukania. Ja taka jestem. Asia jest inna. Ona nie musi siedzieć i szukać. Ona jest strateg, ona jest... Yy, ona działa, ona jest strateg, ona ma wartości.
Ja działam.
Magdalena, Magdalena ma gościnność. Ja też mam gościnność. Ja teraz mieszam talenty, ale, ale Magdalena też ma gościnność. Na
Posługiwanie, wiara.
Mm.
wiara. Zobaczcie, jak, jak jesteśmy razem ze sobą połączeni.
Cuda.
Jak, jak wszystko pięknie może się grać, zgrać. Przepięknie, przecudownie. Nie było w planie tego czegoś, co się teraz tutaj nagrywa. Ale myślę, że to są ważne słowa, bo, bo każdy z jakiegoś powodu dzisiaj jest w tym miejscu, w którym jest. My jesteśmy tutaj. Za chwileczkę Dorota po raz pierwszy pociągnie swoją linię neurograficzną.
Mhm, tak.
Ona jeszcze nie wie, czym to jest i jak, jak to mocno dotyka. Jak to mocno dotyka. Ale będzie miała dzisiaj okazję się przekonać i, i doświadczyć, i doświadczyć, i doświadczyć, i jeszcze raz doświadczyć.
I doświadczyć tego.
Ja, Madzia, dziękuję Ci za przepiękne zdjęcia. Ja je sobie powklejam.
To sobie powkleję.
I to będzie taki mój sekretny. Będę tutaj pisała wszystkie moje marzenia. Te, które są w toku i te, które się spełniły i te, które się spełniają. Dzięki raz. Madziunia, kochana moja. Piękna moja kochaniutka, dziękuję. Dziękuję za pamięć. A my się bierzemy już za... Dziewczyny pewnie trochę za śniadanie jeszcze, ale my mamy czas od rana do rana, więc nie ma tutaj czegoś takiego, że ktoś ci włoży, że trzeba zacząć o, że trzeba zacząć o dziesiątej.
Nie ma czasu!
Jeszcze będziecie chciały prosić, żeby siku wstać.
Czas się tutaj nie płynie. To najpierw, a jak nie, to korki.
Jeszcze będziecie prosić. Już nie chcę, już mnie ręka boli, już nie mogę. A tu jeszcze takie rogi wystają. Z jednej kreski, z drugiej kreski.
<laughs> Nie ma wstawania.
Dobra.
Nie ma.
Do kończenia.
Nie ma, trzeba kończyć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że wysłuchałyście naszych...
O, przyczepiłam się, odczepisz mnie?
<laughs> Gdzie się przyczepiłaś?
Czegoś się przyczepiłam?
No.
Żywica! <laughs> A jak się wkli...